Bolesław Bolko Stelmach. By szczęśliwym być, to nie hańba. Więc chwytam szczęście w mą szczęśliwą sieć. Więc czym dla ciebie jest szczęście? Spytało mnie ludzkie nieszczęście. Czym? Zastanowiłem się. Wiesz, wszystkim. I słońcem o poranku, uśmiechem i kawy zapachem, dobrą książką i moim porannym pisaniem, spacerem pośród ukwieconych pól, poranną rosą oraz wieczornym oparem mgły nad bezkresnymi polami, pohukiwaniem sowy i porannym kukułczym odliczaniem chwil. Rozmowa z tobą. I z tobą szczęście przynosi mi, bo czytasz słowa me i uśmiechasz się. Wiesz, nieszczęście? Szczęście jest zawsze teraz. Nie wczoraj i wcale nie jutro, tylko teraz jest we mnie. Dla innych szczęście jest w czterolistnej koniczynie. No i kominiarza guziku, wiesz, jeżeli jestem szczęściem, jestem nim dla innych, bo nie trwonię tych pięknych chwil. Nawet kiedy się potknę i upaść przyjdzie mi, powiem, <laughs> ale miałem szczęście, tylko kolano zbrudziłem, więcej nic. Bo szczęście trwa tu i teraz. Nigdy wczoraj, ani jutro, tylko teraz. Nigdy nie szukam swojego wczoraj, nie czekam jutra. Zawsze teraz są moje szczęśliwe dni. Moje szczęśliwe chwile.